No i kolejny rower, który ląduje na naszym kanale. Kolejny rower z, myślę, że bardzo dla wielu widzów ciekawego segmentu rowerów, który ja bym chciał określać jako Road Plus, czyli jest to rower, który teoretycznie jest szosą, natomiast za sprawą swoich możliwości, zwłaszcza możliwości montowania tej szerszych opon sprawia, że można go zastosować też jako tak naprawdę lekkiego gravela. I to jest też rower, czyli Giant Defy w wersji karbonowej, czyli Defy Advanced, pokazujący, w jaką stronę poniekąd zmierzają rowery szosowe dla amatorów, czyli oprócz tak dzisiaj już oczywistego trendu jak bardziej komfortowa geometria, którą moglibyśmy określić jako endurance, te rowery też dają zdecydowanie więcej, jeżeli chodzi o możliwość doboru szerszych opon, a tym samym tak naprawdę zbliżają nam świat graveli z rowerami szosowymi i sprawiają, że często nie musimy podejmować już przy wyborze roweru decyzji, co nas będzie kiedyś bardziej interesowało. Oczywiście z pewnymi ograniczeniami, trzeba być tego świadomym, natomiast zaraz Wam powiem, jakie mniej więcej możliwości Defy Advanced daje. A ten rower już na naszym kanale kiedyś gościł, w zasadzie ten frameset gościł, ale dzisiaj egzemplarz w bardzo ciekawej konfiguracji osprzętowej, dlatego stwierdziłem, że warto się mu przyjrzeć jeszcze raz. Oczywiście karbonowa rama, karbonowy widelec, bardzo komfortowa geometria, zwróćcie uwagę na wysoką główkę, stosunkowo krótką górną rurę i to mimo w tym przypadku dużego rozmiaru, bo jest to L-ka. Mamy tutaj karbonowy wspornik siodła, który nam się też jak najbardziej pojawił. No i oczywiście sztywne osie, to też już jest w tej klasie rowerów standard. Sprawdzona rama o naprawdę bardzo, bardzo wygodnej geometrii. W tych najnowszych generacjach Defy Advanced pojawiło się parę wątków, nazwijmy to aerodynamicznych, czyli z jednej strony sam przekrój rur trochę się zmienił. Jak widzicie, ten rower jest troszeczkę bardziej aero. Z drugiej strony pojawiły nam się też te aerodynamiczne, nazwijmy to podkładki, które mają pewien bardzo ciekawy plus z punktu widzenia estetyki, bo jeżeli kupujecie tego typu rower i konfigurujecie go tak, żeby był jak najwygodniejszy, czyli często zostawiacie sobie jak najdłuższą rurę sterową, to nie jest tak jak kiedyś, gdzie to musi zawsze wyglądać w sposób kuriozalny. Te nowe, bardziej aerodynamiczne podkładki sprawiają, że to wszystko wygląda trochę bardziej proporcjonalnie i nie wygląda po prostu tak, jakbyście sobie kupili za mały rower. Więc ciekawy patent, oczywiście tutaj ta integracja, jeżeli chodzi o prowadzenie przewodów, jest na tym poziomie, że przewody są wewnętrzne, wewnętrznie prowadzone, natomiast nie ma już jakiegoś przegięcia i dziwnych patentów, które by bardzo utrudniały serwis. To jest nowoczesna rama, ale jeszcze bez przesady, adekwatnie do tej półki cenowej. Jeżeli chodzi o napęd, mamy tutaj ciekawy miks komponentów. Z jednej strony komponenty, które chciałbym pochwalić, z drugiej strony element, na którym ewidentnie oszczędzono, czyli korbę. Jest tutaj pozagrupowa korba, plus taki, że jest już to korba, która ma oś przelotową.
I plus za to, że jest to korba o miękkim stopniowaniu, czyli 50 na 34, czyli do tego typu roweru jak najbardziej adekwatnie. To wszystko zestawiono z kasetą 1134, więc najlżejsze przełożenie 1 do 1. Nie ma tutaj problemu dla amatora ze znalezieniem lekkiego biegu. No i z tyłu najlepszy element w tym rowerze, moim zdaniem, najciekawszy, który wpasowuje się w tę moją teorię roweru Road Plus, czyli dość już dzisiaj rzadko spotykana Ultegra RX. Ultegra RX, czyli grupa, którą Shimano zaczynało tak naprawdę wchodzić w świat jazdy, nazwijmy to na rowerze z barankiem poza utwardzanymi drogami. To jest grupa, w zasadzie grupa, to jest przerzutka, która pojawiła się jeszcze przed grupą Shimano GRX i niejako GRX-owi przecierała szlaki. Jest to po prostu szosowa Ultegra z dołożonym sprzęgłem, którego tę dźwigienkę od wyłączania przy ściąganiu koła możecie znaleźć. Bardzo, bardzo ciekawa przerzutka. Jeździłem przez ponad sezon właśnie z kompletną Ultegrą, właśnie z Ultegrą RX i znacząco ona poprawia napinanie łańcucha i sprawia, że ten rower podczas jazdy po wybojach, po nierównym terenie jeździ ciszej, no praktycznie jak gravel. Technologia ta sama, po prostu sprzęgło, które daje nam pełen zakres szosowych biegów, a przy tym wszystkim dalej wyglądając jak szosowa, dość subtelna przerzutka daje nam lepsze sprzęgło. Hamulce, hydraulika R8070, czyli też Ultegra, tutaj nie zrobiono oszczędności. No i klamkomanetki również pochodzą z grupy Shimano Ultegra, tutaj nie ma mowy o kolejnych oszczędnościach. Warto też zwrócić uwagę, że przednia przerzutka to również jest Ultegra, tutaj producent też nie pokusił się na jakieś proste i dalej idące poza korbą oszczędności. Co dalej? Karbonowy wspornik siodła, tak jak Wam mówiłem, siodło Giant Approach, moim zdaniem bardziej z tych komfortowych. Ono jest szerokie i na standardy takie sprzed paru lat dość krótkie, ale myślę, że docenią to osoby, które nie mają jeszcze dużego doświadczenia z siodłami szosowymi. Taki kompromis między kanapami szosowymi a siodłami typowo sportowymi ze sprawą dobrego profilu i trochę większej szerokości. Myślę, że jest to dość komfortowe siodło. Sam kokpit przy, sami przyznacie, dość nowocześnie wyglądającym rowerze jest chyba najbiedniejszy, jeżeli chodzi o stronę wizualną. Zwykły mostek, nie ma tutaj żadnych komponentów aero, kierownica też o zwykłym przekroju, aczkolwiek ma już podcięcia pod prowadzenie przewodów tutaj pod spodem, pod owijką, więc jest ona tutaj troszeczkę spłaszczona. No i owijka o takiej fakturze gumy. No nie powiedziałem, żeby to było coś specjalnego, ale oddaję plus za to, że jeżeli jeździcie bez rękawiczek, to faktycznie trzyma się ją dość dobrze, ręka się nie ślizga nawet na mokrej owijce. No i klamkomanetki Ultegry, no to już jest klasyk, dla mnie jedny z bardziej proporcjonalnych klamkomanetek w Shimano. No zdecydowanie lepiej jeszcze wygląda elektronika w Ultegrze, bo te klamkomanetki są jeszcze bardziej drobne, jeszcze bardziej proporcjonalne, ale na pewno porównując to z tańszymi grupami, te klamkomanetki wyglądają bardzo, bardzo w taki sposób przemyślany.
Na koniec parę słów o kołach i oponach, bo to jest tutaj ciekawy wątek. Mamy oczywiście fabryczne koła Gianta, które są już przygotowane pod mleko i jazdę bez dentek. No i Giant tutaj fabrycznie ten rower wyposażył w opony o szerokości aż 32 mm, czyli już fabrycznie mamy opony, które same w sobie z tym bieżnikiem nie najgorzej radzą sobie z jazdą poza asfaltem, czyli jakiś ubity szuter, letnie ścieżki jak najbardziej nie są dla nich straszne. A mamy tu możliwość zmieszczenia opon do 35 mm, więc jeszcze więcej z tego roweru jesteśmy w stanie wycisnąć. Zobaczcie, że z tyłu też tego miejsca jeszcze trochę jest. 35 mm to jest szerokość maksymalna, którą podaje Giant. Pytanie brzmi, czy nie dałoby się tutaj coś więcej jeszcze wsadzić. Wiem, że w, nazwijmy to, aluminiowym odpowiedniku tego roweru, czyli w Contendzie AR, trochę tańszej serii rowerów Giant, mieszczą się opony szersze niż producent podaje. W przypadku tego roweru nie zaryzykuję tego stwierdzenia, natomiast 35 to już na pewno jest opona, która pozwala na zdecydowanie śmiałe wypuszczanie się poza asfalt, a przede wszystkim na komfortową jazdę po drogach asfaltowych o gorszej jakości nawierzchni, po jakimś betonie, ścieżkach rowerowych, tudzież właśnie już poza asfaltem. Czyli taki szybki rower do wszystkiego. Szybki rower poza asfalt, oczywiście nie jest to taki hardkorowy gravel do turystyki w bardzo, bardzo trudnym terenie, ale już z kiepskiej jakości asfaltami, z jazdem na szuter absolutnie da sobie radę. Na koniec tradycyjnie kwestie związane z rozmiarem, plusy i minusy. Jeżeli chodzi o rozmiar, 1,78 m wzrostu u mnie, L-ka zdecydowanie za duża. Ja w przypadku Giantów, w przypadku tego roweru, jeżeli miałbym się wpasować w jego charakter, czyli komfortowego roweru endurance, to pewnie wybrałbym rozmiar M na L. Jeżeli chciałbym ten rower skonfigurować bardziej pod kątem dynamicznej jazdy, co może nie jest najlepszym pomysłem, patrząc po tym, że ten rower nie jest z założenia do takiej stworzony. No jeżeli chciałbym typowo wyścigowej szosy, to poszedłbym w stronę po prostu Giantów serii TCR. Natomiast jeżeli chciałbym mieć rower troszeczkę bardziej dynamiczny, to pewnie wybrałbym M-kę i wyposażył ją w dłuższy mostek, zwłaszcza że mostek jest tutaj absolutnie standardowy, nie ma problemu z jego wymianą na krótszy, tudzież dłuższy. Co ważne, w przypadku tego roweru, jeżeli szukacie takiej komfortowej pozycji za kierownicą, to w przypadku mojego wzrostu, czyli 1,78 m, polecam Wam rozmiar M na L. L-ka mimo wszystko powyżej 1,80 m to będzie lepszy pomysł, żeby tutaj nie musieć bardzo kombinować z podkładkami i z przeróbkami tej fabrycznej konfiguracji, jeżeli chodzi o rozmiar. Jeśli chodzi o plusy i minusy, dla mnie największy plus to frameset, który naprawdę ładnie wygląda, jest przemyślany, jest dobrze dopasowany do charakteru tego roweru. Czyli z jednej strony mamy komfortową pozycję za kierownicą, na szosie ten rower wygląda naprawdę fajnie, nie jest ociężały, nie wygląda w żaden sposób kuriozalnie, Mimo tego, że to jest naprawdę duży rozmiar, to jest L-ka, to uważam, że ta wysoka główka i wszystko razem jest w tym rowerze dość ładnie ukryte i nie rzuca się w oczy. Ten rower nie wygląda jak wóz drabiniasty, a przy tym wszystkim ma takie ukryte, fajne opcje w postaci na przykład montażu tych szerszych opon. Z jednej strony jak tutaj wrzucicie opony 28, jeżeli chcielibyście mieć jeszcze szybszą taką bazę kół do jazdy po szosie, to nie będzie to wyglądało dziwnie, nie będzie ten wiatr hulał w widelcu, a z drugiej strony jak wrzucicie 35, to też ten rower będzie wyglądał w sposób taki proporcjonalny i po prostu fajny. To wszystko będzie wyglądało tak, jakby miało być przemyślane. Duży plus z mojej strony za zastosowanie najważniejszych elementów Ultegry, czyli klamkomanetek oraz hamulców. Plus za Ultegrę RX, jeżeli chodzi o tylną przerzutkę, bo ona naprawdę robi różnicę, jeżeli chodzi o komfort jazdy i napinanie łańcucha. Minus za zastosowanie tej korby. No po prostu odstaje od wyglądu po cenę komponentu. Widać, że jest to element, który po prostu jest tutaj dla oszczędności i trochę mnie razi, aczkolwiek jeżeli weźmiemy pod uwagę cenę tego roweru, czyli 12 399 zł za karbonowy rower na Ultegrze z Ultegrą RX, to dalej nie jest źle. Jeszcze biorąc pod uwagę, że mamy tutaj karbonowy wspornik siodła, to uważam, że ten rower cenowo się broni. Natomiast oczywiście jak go ocenicie, to już jest kwestia waszych preferencji i tego, czego od roweru konkretnie oczekujecie.